Się dzieje w życiu prywatnym.
Panie, to Ty na mnie spojrzałeś.
Cezary Cezary. 5 złotych. Jest mój ulubiony Jupiter, co siedział za 207, a teraz główna zbiera z trawników, co pi, że był oficer kontrwywiadu, a z pałą latały.
No, to nie Cezary, Cezary by tak nie powiedział.
Teraz 7 rano i chla, pochwal się, jak mi mówiłeś, że Kaśce żeś patelnię robił, to jej waliła.
Oho.
Aha, słuchaj. <laughs> Ja, dobra, nie będę odpowiadał na idiotyzm, ale jedno ci powiem tak. Baranie jeden, jak już się niedługo dowiecie, to aż się zesracie.
O.
To będziecie wtedy wiedzieć, co to są antylateksy, lateksy, kurwa, układy, układziki.
Co tam masz za... Zdradź chociaż trochę tajemnicy.
Nie, nic nie zdradzę.
Zdradź, zdradź.
Potem będę sobie puszczał, a co, dlaczego nie?
Chodź, tutaj staniemy, to chyba najlepsze miejsce.
Nie, ja to zawsze tam sobie.
Gdzie? Ale zobacz, tutaj, a ty, mamy, tutaj nikt nam na głowę nic nie zrzuci, nie napluje. Chodź tu.
Na Tarczyńskiej jesteś, nie bój.
A, na Tarczyńskiej.
No jak?
O, można czytać komentarze elegancko. Ty, to zdradź trochę tajemnicy. Co tam szykujesz?
Ale co ja szykuję? Normalnie szykuję. Normalnie zobaczą, kto chodzi po prokuraturach, kto chodzi po sądach, kto chodzi po policjach, kto na kogo kurwa nadaje. No oni zobaczą.
Ty, a nie znudziło ci się to już?
Nie.
Dlaczego?
Nie, dlatego, bo sram na to. No.
Zobacz, ja się odciąłem, mam spokój.
A gdzie ty się tam odciąłeś? Znowu żeś się kurwa dał zrobić w chuja.
No właśnie, dlaczego tak twierdzisz, że się dałem zrobić? Odciąłem się, mam spokój święty.
Jak odciąłeś się?
No.
W jednym tygodniu na ciebie plują, a w drugim tygodniu kurwa klękasz przed nimi. Daj spokój, daj.
A ja nie klękam. Może co niektórzy zrozumieli swój błąd. Może, no nie wiem, może kto...
Ale kto? To niektórzy to kto?
No, a dlaczego mówisz klękam? Przed kim klękam? Przed nikim nie.
Kurwa, człowieku, miej jakieś kurwa w sobie jakiegoś kurwa takiego, kurwa nie wiem.
No ale co mam zrobić? Co byś zrobił na moim miejscu, powiedz?
Ja srałbym na to.
No.
Powiedziałbym kurwa wszystkim jak było i jak jest.
No powiedziałem.
Co <laughs> kurwa, o czym ty powiedziałeś?
No jak, no.
Ty się kurwa boisz nawet wymówić chuj wie czego, nie?
No ale co mam jeszcze powiedzieć? No co, jaką prawdę mam powiedzieć? Swoją, twoją czy gówno prawdę? No to
Dobra, dobra, Street Fighter, nie produkuj się, bo se kostki zbijesz. Ale ja ci powiem jedno, Street Fighter. Żebyś później kurwa nie mówił, nie zmieniał nika i nie mówił, ale fajnie.
nie żałował. Słuchaj, tylko krowy nie zmieniają poglądów.
Ja też nie zmieniam. A jakie ja poglądy zmieniłem?
Ludzie zmieniają. Masz prawo zmienić pogląd.
Jakie? Ja nie mam żadnego prawa zmieniać żadnego poglądu.
Masz prawo, w zależności od sytuacji i tak dalej.
I nigdy nie zmieniam poglądów, bo na chuj mam zmieniać. Jestem jaki jestem i chuj. A jak im się nie podoba, no to ich sprawa, nie moja.
Piotrek, każdy w internecie odpierdala. To sobie trzeba jasno powiedzieć. Czy ja, czy kto inny, czy wszyscy, czy tutaj komentujący, oni sami też mają za kołnierzem bardzo dużo. Ale trzeba wychodzić do ludzi z ręką otwartą, a nie z pięścią.
O czym ty pierdolisz? O jaką rękę otwartą?
No tak, no. No tak, trzeba podawać ludziom rękę.
Daj se spokój.
Ty wiesz, z twojego kanału ci twoi koledzy, ty wiesz, jak mi ostatnio ubliżali? Przyszli i celowo ubliżali, to do tej pory mi ubliżają.
No jak myślisz, nie mają prawa?
Ale nie, ale ja podchodzę do tego z taką miłością ludzką.
Ty, tobie, ja nie rozumiem jednego. Tobie ktoś kurwa w mordę pluje, a ty kurwa udajesz, że to deszcz pada.
No bo muszę to...
Panie, to Ty na mnie spojrzałeś.
Zarabiamy.
Drzwi garażowe lekko uchylone. 5 złotych. Wąsaty, ty masz takie newsy jak ten o kupce piasku, z ciebie taki detektyw jak z Kasi Miss Norymbergi. Ktoś z ilorazem inteligencji powyżej 20 od razu widzi, że wali od was ujem z kilometra i jesteście samodestrukcyjną składem.
No i widzisz, drzwi garażowe. Brawo, zapłaciłeś Pawłowi 5 zł. Mnie nie musisz płacić, jak zrobię streama. A nie, nie wiem, czy jesteś zablokowany, czy nie.
No właśnie, Piotrek, jak jest lepiej? Jak ci ubliżają za pieniądze, czy bez pieniędzy?
Słuchaj, za pieniądze ubliżają fałszywie.
Tak nie boli.
Nie, fałszywie.
<laughs> Nie boli.
Za pieniądze.
Aha.
A bez pieniędzy ubliżają normalnie.
Prawdziwie.
Prawdziwie. No.
Dlatego banujesz na czacie wszystkich, którzy ci ubliżają.
A oczywiście będę banował, ile będę chciał.
A widzisz, a jakbyś miał donaty włączone, to już byś nie banował. Piotrek, mam dla ciebie
O, Piatto Gustaso. Pozdrawiam cię, Piatto.
taką radę. Spróbuj zrobić jedną rzecz.
Zacząć od nowa. Po prostu masz duży kanał, masz dużo subskrypcji. Wyjdź do ludzi z otwartymi rękami.
Ale jak? Jak?
Zlikwiduj moderatorów.
Ale o czym ty pierdolisz?
No tak.
Przecież, ale o czym ty pierdolisz?
Daj sobie powiedzieć ludziom to, co o tobie myślą. Może dojdziesz do jakichś wniosków.
Przecież połowa tej kurwa patologii chce, żebym ten kanał zlikwidował.
No. Ale nie.
Połowa tej patologii. A wiesz dlaczego? Bo połowie tej patologii się nie podoba.
Ale nie. Wiesz, co się ludziom nie podoba?
Ale nie, chwilę.
Ale poczekaj, nie krzycz, nie krzycz, bo wszyscy słyszą.
Ostatnio słyszałem jakiegoś, ale nie, ostatnio słyszałem, no i dobrze, bo jesteś na Tarczyńskiej. Ostatnio słyszałem jakiegoś kurwa wypierda, który nagrał jakiś filmik i mówił, że mam zakończyć kanał.
Ale im się nie podoba to, że na swoim kanale nie możesz robić tego, co chcesz.
Sram na to. Mogę.
Nie możesz, bo jesteś ograniczony.
Mogę.
Ograniczyłeś się ludźmi, którzy nawet nie czytasz co niektórych, co do ciebie piszą, bo nie zdążysz, bo moderatorzy wszystkich wyrzucają.
A, bo moderatorzy są od tego.
No ale jak to? Może człowiek chciałby ci napisać jakąś wiadomość i mądrą wiadomość. Dlaczego Shadow?
O, i widzisz, odezwał się ten gość, który ma 207 postawione. No dobra, ale mamy jeszcze paru gości, którzy mają 207 postawione. Ty, Batman, dlaczego tego nie piszesz?
Także słuchaj, jakby
<laughs> Odechciało mi się pisać tu, posłucham. Poanalizuję. Dobra, Street Fighter, możesz nie pisać, ale kto ci każe pisać?
jest rzadka okazja, że się spotkaliśmy przypadkowo, bo od tamtego.
Ale im się to nie podoba, zrozum.
Ale podoba im się, musimy dojść do jakiej, no jakiej.
Nie, nie, nie podoba. Są kurwa gremia, takie kurwa, są takie kurwa ludzie, którym się tego to nie podoba. No i tyle, no.
Ale dlaczego im się to nie podoba?
No bo kurwa, jak im się ma podobać?
No dlaczego im się to nie podoba?
No jak im się ma podobać?
Że rozmawiamy między sobą?
No nie, to im się nie podoba. No, jak im się ma podobać?
Ale co cię to obchodzi? Co to ma jakiś wpływ na ciebie?
Nie.
No właśnie, no to po co się...
Sram na nich.
A no to po co się denerwujesz?
No. Wiesz czego, co jest najgorsze w tym wszystkim? Najgorsze w tym wszystkim jest, że tyle, co ja kurwa wiem, to jak ja bym to kurwa wszystko powiedział, tyle co ja mam kurwa różnego kurwa kalibru kurwa wiadomości, to jak ja bym to powiedział, to by się to kurwa uniwersum przepierdoliło na odwrót.
No, no. A po co ci te wiadomości?
Każdemu się przydają wiadomości.
Ale do czego ci się to przyda? Masz 60 lat, masz, posłuchaj.
Mam wiadomości na lateksów, antylateksów wedle nich.
No ale po co ci te wiadomości? No po co?
A tak, trzymam sobie dla potomnych.
Dla jakich potomnych? Po tobie nie zostanie nic, rozumiesz?
Ja wiem.
No to po co? Po co masz łeb nabity jakimiś wiadomościami i po co w ogóle... Zobacz, mamy piękny wrzesień, kurwa.
Ty, wiem, ale nie powiem.
No.
Syneczku, stary dobry nick. Wiem, ale nie powiem. Jak ja wam powiem, to i tak kurwa będziecie głupoty pisać. Po co wam to?
Nie czas zakończyć to wszystko. Ja myślę, że jakbyś...
<laughs> Ale ty, najlepsze to jest tak.
No.
Ty, Piotruś, masz krzywe nogi. No, chyba żeś mnie kurwa nie widział dokładnie, bo nie mam krzywych nóg. Także kurwa.
Popatrz, baba tam łazi.
Co?
Ty, słuchaj, Piotrek, a nie myślałeś nad tym, żeby to wszystko pierdolnąć, założyć sobie nowy kanał, ale posłuchaj mnie.
Od tego jest, żeby łaziła. Nie. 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 Nie.
Zakładasz nowy kanał, wchodzisz w internet z nową twarzą, a widzisz, bo obstawiłeś się w tej chwili ludźmi, którzy nie chcą dopuścić do ciebie prawdy słowa, rozumiesz?
Nie, no, nie, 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 nie. Jaką nową? <laughs> Ale kurwa. Pamiętaj o tym, że nie ma, ale pamiętaj o tym, że nie ma nowych twarzy.
Przychodzą do mnie, no. O.
Nie można sobie zrobić nowej twarzy.
Można.
No ale jak?
Życie można zaczynać zawsze od nowa.
O czym ty pierdolisz?
No ja.
Ja już taki jestem i taki będę i chuj.
Było 50 twarzy Greya? Było.
No, ja już taki jestem i taki będę i oni mi mogą kurwa pocałować chuja.
Ale jaki będziesz? No całe życie będziesz się szarpał ze wszystkimi?
Nie.
No w imię czego? Ktoś ci medal da za to.
Barney, zapytaj go, dlaczego z Bielskim trzyma. <laughs> Widzisz, i Bielskim, i Bielskim. Ty jesteś tak głupi, staron, że aż mi ciebie szkoda.
Ale Piotrek, ale wiesz, ale to wszystko na to, no.
Ty, to najlepsze to jest ta bielska bestia. Ty, wiesz co? Oni wszyscy walczą z bielską bestią. Oni są kurwa tak walczący. Zobacz, dalej nadaje, dalej ich ma koło chuja i dalej ich robi w chuja i się śmieje z nich. I oni wszyscy walczą z bielską bestią.
No wiesz, dalej to robi, dlatego, bo ma ludzi, którzy mu pomagają.
Ale jak? Ale no dlaczego? Dlaczego?
Bo ma ludzi, którzy mu w tym pomagają.
Dlaczego tak dalej robi?
Dostarczają mu informacje.
A te kurwa osiłki, które tu piszą, to co to za jedni są? Co to są za jedni?
Ale to są niemi obserwatorzy.
To ty na mnie spojrzałeś.
Bart B. 50 złotych.
O.
WSWSW no dzień do ugulem na flaszkę z Piotrem w jakiś sposób.
No i trzeba iść na flaszkę, wypić flaszkę i chuj.
No nie, alkoholu to my tu, nie, Piotrek, to nie ma tak. O, pamiętasz wtedy, co żeście mnie oskarżyli?
O, teraz widzisz.
To zobacz, alkohol ci przysyłali. Alkohol i żebyś pił i się wygłupiał.
No i żałuję, że tego nie odebrałem, bo myślałem, że to podpucha.
O, no właśnie. Widzisz, zamiast ci pomóc, to...
Psychodelicznemu dziękuję za to.
No pewnie, podziękuj.
Jeszcze mu muszę oddać pieniądze za to.
No pewnie.
No. Ale patrz, zobacz teraz. Zobacz teraz, co jest nagrywane na Mlecznym Człowieku.
A ja nie oglądam.
A ja oglądam. Ja śledzę to i zobacz. I te, o, tak. Bartegen, znasz bajkę o Timmy Tumie?
No, znam Bartka znam. To jest dobry chłopak.
A ja też. Ja też.
Niepotrzebnie mu ubliżałeś.
A, to ten, co mi dawał wódkę i kanapki.
Przywoził. No nie organizowaliśmy.
Wow.
No co ty pierdolisz.
A, no tak, no jadłem, no.
Ale dobra, nie wracamy do tego.
Jadłem, no dobra.
Tylko co niektórych ludzi niepotrzebnie źle oceniłeś.
Ale kogo?
Bartka i Marcina. No, dlaczego od frajerów ich wyzywałeś i tak dalej.
No ale ty, no. <laughs> Ale jak żeście jechali jak frajerzy do Sędziszowa, a potem żeście się wrócili przez